dwieście metrów od tej plaży powstaje nowe kameralne osiedle mieszkalne znanego dewelopera.
Inwestycja znajduje się na wschodnim wybrzeżu Majorki, gdzie mamy najwięcej takich zatoczek z turkusową wodą. Miasto, w którym znajduje się inwestycja, to Canyamel, a sam projekt nazywa się Talaies. Znajduje się tuż przy inwestycji. Jak widać, mamy tu troszkę zieleni, ciszę i spokój. Jest to inwestycja tak zwana off-plan, czyli nie mamy gotowych mieszkań, do których możemy wejść i sprawdzić widok i tak dalej. Cała inwestycja jest w trakcie budowy, ale przez to mamy niższe ceny niż w przypadku inwestycji już ukończonych. Mamy naprawdę świetną lokalizację, jeśli chodzi o ten projekt, bo znajdujemy się dwieście metrów od plaży, na której niedawno się znajdowaliśmy. Ponadto dookoła mamy restauracje, sklepy. Jedna restauracja nawet ma dwie gwiazdki Michelin i jest restauracją całoroczną. Pozostała część może być w okresie zimowym zamknięta. Nie wszystkie na pewno będą czynne, dlatego że jest to raczej wakacyjna destynacja. Ale dla osób, które lubią ciszę i spokój, na pewno przypadnie do gustu. Jeśli chodzi o sam kompleks, to znajdziemy tam basen, prysznice zewnętrzne, miejsca do opalania, parking dla rowerów oraz oczywiście parking dla samochodów.
Osiedle jest bardzo kameralne i będzie się składało zaledwie z czternastu mieszkań z dwiema lub z trzema sypialniami. Mieszkania będą oddawane wykończone i będą posiadały ogrzewanie podłogowe w łazienkach, system wentylacji z klimatyzacją we wszystkich pomieszczeniach. Będą posiadały umeblowaną kuchnię z możliwością dokupienia sprzętu A G D. Do każdego mieszkania jest przewidziane miejsce postojowe w garażu podziemnym lub miejsce postojowe naziemne. Ceny za mieszkania zaczynają się od czterystu trzydziestu sześciu tysięcy euro. Zakończenie budowy planowane jest na kwiecień dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
Wyobraź sobie, że to może być Twój nowy dom.
W przypadku jakichkolwiek pytań serdecznie zapraszamy do kontaktu.
Do zobaczenia na Majorce.